Panie duchu, ciszej. Nagrywane jest. Hej wszystkim!
Hej wszystkim! Witamy Was na naszym kanale. Dzisiaj będzie znowu kosmetycznie.
Bardzo kosmetycznie.
I tak, bardzo. To będzie same kosmetyki, a dokładnie, jak już widzicie zresztą po opisie, po tytule, będziemy mówić o dobrych, a tanich kosmetykach, które Wam chcemy polecić. Takie w okolicach do 20 zł.
To jest maks u mnie.
To jest maks. U mnie to samo, nawet, no, zdecydowanie. Do 20 zł kosmetyki nasze ulubione. Zapraszamy. Okej, podzieliłyśmy to na dwie kategorie, pielęgnacja i kolorówka, tak tradycyjnie, mało odkrywczo, ale zaczniemy od tej pierwszej, czyli pielęgnacji. U mnie pierwszą firmą, o której chcę wspomnieć, bo co prawda mam jeden kosmetyk, jest to Alterra krem pod oczy, ale używam wielu kosmetyków tej firmy. Jest to firma bardzo tania i bardzo chcę Wam ją polecić, bo też lubię jej produkty do włosów. Oczywiście dostępna w Rossmannie i to są wszystkie rewelacyjne, tak.
Odżywki są po prostu genialne.
Ja miałam kiedyś tą z gnatem.
Z granatem.
I może sam ten produkt jako krem pod oczy to nie jest jakiś cudo cudów, które zrobiło nie wiadomo co i tak dalej, i tak dalej. Nawilża, jest delikatny i to, co jest najważniejsze w tej firmie, to to, że mają bardzo dobre składy właśnie przy tej bardzo przystępnej cenie. Tak, wspominałam już, że są oczywiście dostępne w Rossmannie, mają bardzo szeroką gamę produktów do każdego typu cery, do każdego typu włosów. Nie rozgadując się za bardzo, po prostu jako produkt polecam całą markę Alterra.
W filmie o tanich kosmetykach w moim przypadku nie może zabraknąć ziai. Myślę, że każdy dobrze ją zna, za dużo tutaj mówić nie ma potrzeby, bo no, jestem w 100% pewna, że każda z Was miała chociaż jeden produkt. Chociażby żel do mycia, cokolwiek, bo dla mnie Ziaja jest jakby marką kultową. Fajnie, że jest też polską marką. No i co? Ja używam standardowo oliwkowy krem, który, to już nie liczę, który to jest opakowanie, uwielbiam go i no, używam go nawet pod makijaż. Dużo o nim mówiłam w pielęgnacji naszej, podlinkujemy Wam ten film, tak samo jak o kremie pod oczy. Ostatnio jakoś bardziej go polubiłam. Jakoś tak, nie wiem, coś, wiecie, czasami tak jest, coś się wraca, znaczy czasami się do czegoś wraca, odgrzewa się, tak.
Odgrzewa się kotleta.
I bardzo go lubię. Kozie mleko miałam też krem 1 i krem 2, tak się nazywają te kremy w białych słoiczkach. One są o wiele lżejsze i bardziej, tak, do twarzy.
W sensie do twarzy.
I też były genialne. Miałam z każdego dwa razy te słoiczki już po prostu zużyte do cna. Ten już też się kończy, szykuje się do zamówienia. Tyle o ziai, bo nie ma...
Tak, chociaż ja nie jestem jakąś wielką fanką samej tej firmy i tak naprawdę mam...
Bo się kocha albo nienawidzi.
To też, ale z drugiej strony to, co ja z Ziai Wam bardzo polecam, a czego nie mogę Wam pokazać, to te maseczki jednorazowe, też kultowe.
Tak, a ja mam w ogóle w łazience, czemu ich nie wzięłam?
No,
Mam. Tak, to prawda, one są super, z glinką zieloną, jest cudowna.
to też jest koszt naprawdę nijaki.
Tak. Czyli ziaja polecamy.
Jesteśmy trochę nudne w temacie marek, które wybieramy do naszych filmów, ale autentycznie no nie mogło zabraknąć zarówno Ziai, jak i sylveco.
Mhm.
Tu faktycznie jest sporo produktów, które są troszeczkę droższe niż 20 zł, ale te, które trzymam teraz w moich dłoniach, to są produkty za około 11-13 zł i to są produkty rewelacyjne, ale to już chyba nie będę wspominać, bo po prostu kocham tą firmę całym moim sercem.
Taka szybka akcja, pokażę!
Tak, musicie wypróbować.
<laughs>
Po prostu musicie wypróbować sylveco. Tu mam akurat hibiskusowy tonik do twarzy i lipowy płyn micelarny.
Mówiłaś o nich w pielęgnacji, nie?
Mówiłam o nich w pielęgnacji.
To te filmy na pewno będą w opisie, na 100%.
Więc jeśli chcecie wiedzieć coś więcej, to tak, na dole wszystko będzie.
Ostatnimi produktami, w sumie drugimi ostatnimi, bo u mnie jest ich mało, z pielęgnacji, są odżywki z Garniera, ta Ultra Dew, to tak powinno się czytać?
Bo tak.
Zawsze Cię pytam, jak czytać jakiś produkt, a ty nie <laughs> No trudno, szukam wsparcia, czasami <laughs> tak bywa.
A ja też nie wiem.
Tak czy siak są to moje ulubione odżywki do włosów. Standardowa, ta taka najbardziej popularna, czyli z awokado. To jest odżywka, której no zawsze tylko się kończy, kupuję następne opakowanie, czasami nawet dwa, żeby mieć na zapas. Używam jej praktycznie codziennie. No czasami teraz z tymi mydełkami z Lasha, ale to jest po prostu klasyka w mojej łazience. I ostatnio dodatkowo dokupiłam jeszcze tą z olejkiem arganowym i żółwiną dla włosów farbowanych, żeby trochę może to moje ombre, wiecie, tak wzmocnić i faktycznie, znaczy mam wrażenie, że działa trochę inaczej. Po tej odżywce włosy są bardziej śliskie, po tej bardziej nawilżone, takie mięsiste, więc ja widzę różnicę. Wiem, że to dziwne, może sobie uroiłam, ale widzę różnicę i ja bardzo Wam je polecam. Pięknie pachną, są bardzo wydajne, kosztują około 6 zł, więc to są w ogóle, wiecie, groszowa sprawa, a mam wrażenie, że też są wydajne, mimo że mam długie włosy, to starczają na dość długo, więc ja serdecznie Wam je polecam i dajcie znać, czy mieliście jakieś inne w ogóle, bo chyba są jeszcze jakieś inne wersje.
Są.
To koniecznie dajcie znać, bo to jest moja wielka miłość. Chętnie poznam jakieś braci i siostry, tak.
Alternatywy.
To tak.
Okej, ja pozostaję w tematyce włosowej i do tej odżywki wróciłam po którymś komentarzu pod filmem z pielęgnacji włosowej.
Mhm.
Faktycznie ktoś wspomniał, że Martyna, użyj odżywki Long Repair z Nivei.
Tak, Repair, coś tam, coś tam. Mhm. I ty ją użyłaś.
I ja ją kupiłam, bo przypomniałam sobie o tym, jaka jest genialna.
A pokaż, jak pachnie.
Ja jeszcze ją miałam x czasu temu, kiedy była w totalnie innej buteleczce, pamiętacie, takiej bardziej kwadratowej.
Mm.
Pachnie pięknie i strasznie ją lubię.
Tak.
Uważam, że to
Przepraszam, ale naprawdę.
jest totalna alternatywa właśnie tego Ultra Dew, o którym Ty wspomniałaś, bo tamtą też używałam. Pięknie nawilża, pięknie pachnie, włosy są takie właśnie też śliskie.
Fajnie.
I co? No po prostu super odżywka też do 10 zł, Nivea niezastąpiona.
Muszę ją teraz kupić w takim razie, naprawdę, bo ten zapach mi się kojarzy z wakacjami, nie wiem czemu.
No jest też bardzo dobry.
Kiedyś używałam jakiejś odżywki z Nivea, pięknie pachnie.
Bardzo. No jak, ja w ogóle lubię zapach produktów Nivea. To jest taki kultowy zapach.
Mhm.
One wszystkie mają jakąś tam podobną woń w sobie. Różnią się jakimś delikatnym.
Tego kremu podstawowego, nie?
Tak, mają coś w sobie takiego, co sprawia, że są wyjątkowe.
Coś tam jest.
Także faktycznie zwracam honor osobie, która napisała ten komentarz, że to jest naprawdę kultowa odżywka.
To nie chodziło o zwracanie honoru, tylko o dzięki za komentarz i przypomnienie. Chciałam być taka mądra.
Zdrowko.
Nie wyszło.
Klasyk. U mnie temat pielęgnacji jest już za nami i teraz przechodzimy do kolorówki. I mam do pokazania Wam dwie palety, które naprawdę lubię, które uważam, że są nawet, wiecie co, za tanie na to, jakie są fajne. Pierwsza paleta to paleta MUA z Makeup Academy i z Lovely.
Akademii.
Dwie fajne palety, w sumie są podobne kolorystycznie trochę, bo ja tak gustuję w różach i brązach, czyli takich klasykach, neutralnych cieniach.
Neutralny.
Powiem Wam tak, to są palety, które kosztują maks 20 każda i nie dość, że są bardzo wydajne, to naprawdę długo się utrzymują na nawet takich problematycznych powiekach, jakimi są moje. Mają bardzo ładne kolory, nie osypują się jakoś mocno, przynajmniej nie zauważyłam. Jeszcze nie testowałam jakoś tak wybitnie tych ciemnych kolorów, bo jednak smoky eyes robię zawsze sobie takimi zaufanymi już cieniami. Tych jeszcze nie sprawdzałam, ale te jaśniejsze, różowe, beżowe czy brązy są naprawdę ekstra. Nie mają jakichś mocnych drobinek, bo ja zawsze kojarzyłam tańsze cienie z takimi, wiecie, po prostu, że jakościowo są gorsze i te drobiny są takie mocne, że jest brokat i dyskoteka na oko. Ja tego nie znoszę, tak, nie znoszę tego.
Tandetne. Tak bym to tak.
A te cienie tego nie mają, wręcz przeciwnie, nawet Lovely są cienie, które mają lekkie takie, nawet to nie są drobinki, taki pyłek, który powoduje, że jest taka piękna poświata na powiece. No po prostu super. Musicie spróbować, jeżeli w ogóle Was interesuje temat oczywiście cieni. I dla początkujących must have, tak uważam, więc serdecznie polecam te dwie palety.
Ja jeszcze troszkę pozostaję w pielęgnacji, ale już powoli przechodząc do kolorówki, mianowicie mam tutaj wazelinę poziomkową, czyli balsam do ust firmy Floslek, która jakiś czas temu była dostępna w Biedronce. Było kilka smaków i właśnie stamtąd jest ta moja wazelina. I powiem Wam, że to jest strasznie dobry produkt do ust. Naprawdę cudownie nawilża i to może nie do końca jest najwygodniejsze, wiadomo, te słoiczki
To prawda, też używałam od Ciebie kiedyś. Ale pięknie pachnie i tak nawilża pięknie, no.
pięknie, tak. Bo te słoiczki nie są do końca higieniczne, nie oszukujmy się. I nie są wygodne w podróży, no bo no nie mamy gdzie umyć rąk, żeby móc totalnie czystymi dłońmi się tym operować.
No, to prawda.
No ale tak czy siak, to jest bardzo dobry produkt za groszowa sprawa, jeśli chodzi o jego zakup. Ja mam tutaj, nie, poziomka? Tak, poziomka.
Poziomka.
No tak.
Pachnie mocno poziomką.
Mocno. Bo tutaj jest strawberry.
Nie ma banana. <laughs>
<laughs> Nie ma, ale to naprawdę pachnie.
Przepraszam.
Nie, nie, dobrze, dobrze. Przypominaj mi. Kokos olejowy.
Kurde, piłeczka.
Pupa!
Tak jesteśmy miłe.
<laughs> Pupa! <laughs> Dajesz, dobra.
Dobra, wracając do tematu i kończąc, to jest naprawdę bardzo dobry produkt za niedużą cenę.
Kolejnym produktem z kolorówki, który łączy mnie i Karolinę, znaczy łączy, po prostu obie używamy Catrice Camouflage, to jest Camouflage Cream.
Tak. Kultowy kosmetyk na YouTubie.
Genialny, wspaniały i nieprzereklamowany, który naprawdę działa, jest naprawdę dobry, świetnie kryje i to, co Karolina, ty mówiłeś, że
Zdecydowanie. Tak, chodzi mi o to, że to nie jest na pewno korektor pod oczy, bo ja tak zaczęłam go stosować i wtedy mówię, kto powiedział, że to jest super kosmetyk?
nie, to jest kamuflaż, po prostu.
Przecież on tak przesusza skórę i faktycznie on się nie nadaje, on podkreśli zmarszczki, on się będzie tam rolował, ale do ukrycia jakiejś niedoskonałości, przebarwień nie ma lepszego.
Tak. Tak. Dokładnie, bo znaczy wiecie co, czasami niektóre dziewczyny właśnie na YouTubie mam wrażenie, że nadużywają tego produktu, chwaląc go, że jest świetny do zakrywania cieni pod oczami. Ja mam bardzo mocne cienie pod oczami i raz spróbowałam zakryć właśnie tak jak Karolina, słuchając innych dziewczyn i to był chyba jeden z gorszych dni wyglądu mojej skóry pod oczami, jaki miałam, bo to jest bardzo ciężki kosmetyk, jest taki kremowy, on wręcz jest jak masło, to takie naprawdę gęste, zamrożone. Na niedoskonałości sprawdza się super, jest przede wszystkim bardzo trwały. Jak się jeszcze go przypudruje, to nie do zdarcia, jak beton po prostu. Uważam, że nie, znaczy też właśnie nie warto go nadużywać, bo potrafi zrobić gdzieś tam ciastko tak zwane na twarzy.
Tak, no nie może to być jakaś, nie wiem, cała broda, tak?
Trzeba dawkować dobrze. Nie.
To raczej punktowo.
Punktowo, delikatnie nad pędzelkiem czy opuszkiem delikatnie wklepać w niedoskonałość, zakryje wszystko, niezniszczalny, wydajny i kosztuje około 11-10 zł. Coś takiego, czy 12. Nie pamiętam, no wiecie, w okolicach 10 zł. To naprawdę niedużo jak na produkt, który jest naprawdę moim zdaniem też wydajny.
Tak.
Jest wydajny, mimo że go używam prawie codziennie, bo na mojej niedoskonałości sobie pięknie radzi, więc polecamy bardzo serdecznie.
Drugim kosmetykiem z kolorówki, który nas łączy, jest bardzo sentymentalny kosmetyk. Przynajmniej dla mnie.
Bardzo.
To jest mój pierwszy róż.
Dla mnie też. Mój też!
<laughs> Wiem, dlatego mówię, że to jest jeszcze sentymentalne dla marki, bo ten kosmetyk nas połączył.
Naprawdę, pierwszy róż.
Naprawdę było tak, że ja go kiedyś wyciągnęłam z kosmetyczki i zaczęła się historia o tym, że to jest właśnie nasz pierwszy róż, że jest taki wyjątkowy i w ogóle naprawdę.
I naprawdę ładny. Znaczy mamy inne kolory.
I ja już Wam nie powiem, jaki mam, bo niestety właśnie odkryłyśmy, że on jest już u mnie tak długo i jest tak stary, że wszystko się starło.
Ja mam trójeczkę, nie wiem co to jest za kolor też.
Ale ja mam ciemniejszy.
Tak, znaczy pokażę właśnie jak to wygląda. Ja mam bardziej wchodzący w brzoskwinie, ty masz bardziej wchodzący po prostu w brudny róż.
Chyba tak.
Coś takiego bym powiedziała.
Dokładnie. On tutaj miał jakiś aplikator,
Aplikator. Ja też już go nie mam. Ja usuwam jakby z użycia takie aplikatory.
ale never mind. W każdym razie to jest naprawdę bardzo dobry, mocno napigmentowany róż.
Bardzo mocno.
Nawet można sobie zrobić krzywdę.
<laughs> Można jak się... Ja na początku go używałam, to...
A to były właśnie takie totalne początki, więc możecie sobie wyobrazić, co z takim kolorem mogłam zrobić na policzku.
Chodziły takie klauny, nie? <laughs> Musimy się spotkać na ulicy, ale ładnie!
Tak, ale no nie mogło zabraknąć w całym zestawieniu tanich kosmetyków wibo, bo to są faktycznie fajne, dobre, tanie kosmetyki kolorowe.
Tak.
To ja pozostając w temacie konturowania i różu i jeszcze wibo dodatkowo, to powiem Wam o produkcie, który ostatnio się znalazł w moich ulubieńcach, czyli jakby ta najnowsza wersja to trio do konturowania właśnie z wibo, gdzie mamy piękny bronzer, piękny rozświetlacz i jeszcze piękniejszy róż. Wszystkie trzy części są w użytku u mnie. Czasami jest tak, że kupuje się tego typu produkt i któryś z tych elementów no nie leży.
Nie działa.
No to po prostu tak, nie działa, nie pasuje. U mnie wszystkie pasują. Jakby próbuję czasami, wiecie, użyję bronzera, a może innego różu, bo mam ich trochę, a nie, wolę jeszcze ten, jeszcze chociaż jeden dzień. Wiecie, to tak jest, jak się ma ileś tam produktów w swojej toaletce, ale ten produkt Wam polecam z całego serca. Kosztuje chyba około 19 zł czy 20, gdzieś w tej granicy się mieści. Jest bardzo wydajny i przede wszystkim bardzo napigmentowany. Ja nawet dla początkujących osób bym to poleciła, bo nie da się sobie zrobić tym krzywdy, naprawdę nie da się. Jest super. I tak kontynuując w ogóle temat konturowania jeszcze, bo żebyśmy go zamknęły po prostu, to pokażę Wam na szybko dwa produkty z W7. Tutaj mamy różo-rozświetlacz, taki róż, który ma drobinki rozświetlające, już jest totalne denko.
Ło, faktycznie, lubiłaś go.
Ale no i podejrzewam, że jak się skończy, to do niego wrócę, bo jest po prostu genialny. To jest taki róż troszkę w takim odcieniu brzoskwiniowym, bardzo dziewczęcym, takim idealnym na lato i na wiosnę, który ma takie bardzo drobno zmielone drobinki, które wyglądają, jakby ktoś nałożył rozświetlacz na róż. Pięknie i w ogóle no, nie ściera się, cudownie, cudowny produkt, naprawdę, Boże, aż tak, o, jest wspaniały. No i kultowy, to jest po prostu kultowy mój pierwszy bronzer, pierwszy ever, z takich, wiecie, już będących pro, żebym się nauczyła konturować i na nim się uczyłam w ogóle konturować. To jest Honolulu. To jest jakby ta, znaczy ogólnie te produkty z W7 są, nazwijmy to po imieniu, podróbkami, czyli tymi tańszymi zamiennikami produktów z Benefitu. I to jest, tak, wszystko kartonowe, znaczy one są bardzo ładne, są w ogóle bardzo trwałe, te produkty są ze mną już tyle czasu, nic się z nimi nie dzieje.
I nawet te opakowania, wszystko przypomina właśnie te produkty.
Powiedz mi, bo to z Benefitu tam jest nie Honolulu, tylko tam jest Hula.
Hula, dobrze widzisz?
Tak, a to jest Honolulu.
Tak.
I to są podobne odcienie, czyli taki zimny brąz, idealny do konturowania, nie do ocieplania. I to też mam solidne denko, już też się kończy. Myślę, że jak tylko te produkty się tak naprawdę wykończą totalnie, że zużyję już do cna, to wrócę do nich, bo jak szukacie czegoś takiego wyjątkowego, ale jednocześnie za niską cenę, ale co na długo starczy, bo to na długo starcza i ładnie wygląda. Tada!
Temat, który Marka lubi najbardziej, <laughs> czyli lakiery do paznokci.
<laughs> Na pewno. Rakiety.
I przyznam się szczerze, przyznam Wam szczerze, że totalnymi...
No się szczerze.
<laughs> Przyznam Wam, że moimi ulubionymi lakierami są bezapelacyjnie lakiery Essie. Bardzo je lubię i uważam, że nie są przereklamowane i wbrew pozorom warte swojej ceny, ale Drugimi lakierami, które zawsze sięgam i w zasadzie mam właśnie albo te, albo te, są lakiery z Rimmela. Najczęściej Leroya z Rimmela.
Leroya.
I tutaj mam dwa kolory, chociaż miałam ich zdecydowanie więcej, ale teraz oczyściłam swoją lakierową kosmetyczkę już z takich bardzo starych lakierów i pozostały mi z Rimmela dwa.
Piękne.
Taki ładny brzoskwiniowy, taki dziwny, dziwny, bardzo ładny letni kolor.
Piękny, taki bardzo na letnie.
I mam teraz też taki szary z takiej nowej serii Super, Super Gel. W każdym razie ma to imitować właśnie takie wykończenie paznokci żelowych. Z tym bym się raczej kłóciła, bo to nie jest jakiś super ekstra. Może gdyby było z tym drugim etapem, bo wiem, że to jest pierwszy etap i drugi etap z tego Rimmela. Może tak. Sam lakier po prostu bardzo ładnie kryje, bardzo są trwałe dla mnie, bo jeśli chodzi o trwałość, to tak jak lakiery Essie, ewidentnie. Duża gama kolorystyczna, no i oczywiście dostępność w każdej drogerii.
W każdym Rossmannie, no.
Więc bardzo Wam polecam wypróbować, bo naprawdę uważam, że z drogeryjnych to są chyba najlepsze. A wypróbowałam kilka firm i uważam, że Rimmel tutaj wygrywa.
Chyba że będzie pupa. Kolejnym produktem, a konkretnie produktami, o których będę mówić, są konturówki i jedna taka dodatkowa kredka na linię wodną z Golden Rose. Uwielbiam konturówki z Golden Rose. Po prostu są, nie, naprawdę są dobre i one kosztują 6,30.
Widać.
Hello. Starczają na długo, uważam, że mają bardzo dobrą trwałość, nie wysuszają aż tak mocno ust, chociaż ja dzisiaj mam kiepski dzień ust, Karolina potwierdzi, ale mam tę konturówkę dzisiaj na ustach i to jest moja ulubiona, to jest 503. Mam jeszcze 512, to jest taki brudny, ciemniejszy róż. O Jezu, piękny. I klasyczna, piękna, soczysta czerwień 515, wpadająca lekko,
Winny?
tak, taki trochę zimniejszy jest ten odcień niż taka, to nie jest taki pomidor. No i na linię wodną 122, taka beżowo-jasna kredka, żeby właśnie otworzyć trochę oko. Konturówki są bardzo dobrej jakości, używam ich od dawna i wiem, że na pewno jak skończy się ta 503, to jest mój ulubiony kolor.
Widać, że jest najbardziej też zużyta.
Tak, jest, tak. No, ja po prostu używam jej naprawdę często i uważam, że ma tak piękny kolor, taki, no nie wiem, mam wrażenie, że pasujący do każdego, do Ciebie, do mnie.
Też mi się tak wydaje, że nie mogło zabraknąć Golden Rose, że to jest kolejna kultowa, tania firma, o której trzeba wspomnieć.
Uniwersalny. Nie mogła. Tak. Więc jeżeli szukacie dobrych konturówek, a jeszcze o tym nie słyszałyście, chociaż to jest niemożliwe, to bardzo polecam konturówki z Golden Rose.
Pozostając w temacie, będę taka mało oryginalna, ale też będę mówiła o ustach i w moim przypadku to są kosmetyki, których używam stosunkowo rzadko. I tutaj trafiłam tak całkiem przypadkowo na bardzo fajny kosmetyk marki Kobo, który też kosztował około 12-13 zł. To jest matowy błyszczyk, chciałam powiedzieć, matowa pomadka do ust w kolorze 405. I to jest taki właśnie brudny, matowy róż.
Ty masz go teraz na ustach?
Nie.
Ty nie masz teraz, bo wiecie, to jest znaczy tak ciekawostka.
Nie, teraz nie.
Ten produkt kiedyś miał się pojawić w ulubieńcach, chyba w styczniu już.
Tak, też.
Ale tak długi był ten filmik, że musiałyśmy z Karoliną pozbyć się niektórych recenzji i ta pomadka niechcąco po prostu, wiecie, wyleciała z tego filmu i teraz powraca, tak, i teraz powraca, bo ona z Karoliną jest już od prawie pół roku i faktycznie Karolina najczęściej ją jakby nagrywamy czy coś, to ona właśnie ją ma ze sobą, więc to o czymś świadczy.
W sumie nigdy o niej nie wspominałam. Albo jak gdzieś wychodzę, to jest faktycznie produkt, pierwszy produkt, po którego sięgam, jak nie wiem, co nałożyć, a nie chcę też bardzo się wyróżniać z tłumu. To nie jest jakaś super trwała, nie oszukujmy się, to nie jest kosmetyk, który wytrzyma 10 godzin czy ileś tam. To jest kosmetyk, który delikatnie się zjada, ale zjada się tak dobrze, w sensie, że nie przeszkadza, nie widać, dokładnie.
Nie robi tej granicy brzydkiej, nie?
Jest fajnie matowa, nie wysuszająca, autentycznie. To jest ten produkt, który jest dość płynny, taki wiecie, że jak nakładasz go, to masz wrażenie, że to jest praktycznie błyszczyk. I kiedy już robi się z niego ten lekki mat, to nie jest też taki mat właśnie mocno wysuszający, więc to jest bardzo fajna, tak.
Nie robi płaskich ust tak zwanych, nie? Takich.
Więc to jest naprawdę bardzo fajna pomadka marki Kobo. Polecam Wam do wypróbowania.
A jaki masz kolor?
Mówiłam 405.
405. Dobra, umknęło mi, sorry. Dobra.
Spoko. Powtórzyłam, gdyby ktoś jeszcze też chciał dopytać. 405 Kobo, polecam, naprawdę fajna pomadka za niedużą cenę.
Przedostatnią kategorią produktów, które chcę Wam pokazać, są produkty do brwi. Mam ich aż 4, ale to tylko dlatego, że po prostu lubię testować w tym temacie te tańsze produkty, bo chcę znaleźć przynajmniej odcień, który pasuje do moich brwi, bo jak wszyscy wiedzą, ciężko dobrać idealny. Dwa produkty są z Golden Rose. Jeden to jest Classic. Dajcie mi znać, czy to jest produkt, znaczy, czy to jest oddzielna marka Classic, czy to jest odłam Golden Rose, bo ja kupiłam to na stoisku Golden Rose. I jest naprawdę bardzo dobra kredka od numerek 402. Nie robi na brwiach, wiecie, takiego wykończenia matowego, tylko lekko błyszczy. Włoski wyglądają, jakby było lekko uniesione żelem. Długo się utrzymuje, jak na moje potrzeby, naprawdę dość długo. I po prostu ma dobry odcień. Mi się on bardzo podoba, myślę, że pasuje.
Jest fajny, chłodny. Mhm.
Chyba jest nawet, tak.
A masz go dzisiaj na sobie? No to naprawdę.
Jest chyba okej, nie? Znaczy, ja nie jestem jakimś mistrzem brwiowym, więc robię co mogę.
Mhm.
Ale gdzieś tam do wypełnienia jakiejś lekko przestrzeni fajnie sobie radzi. A takim dodatkowym produktem z Golden Rose jest cień do brwi, numerek 106. Ten chyba jeden z ciemniejszych, ale to tylko i wyłącznie dlatego, że podejrzewam, że źle go dobrałam, ale na brwiach jakoś się spoko komponuje z tymi moimi, wiecie, z moimi włoskami, więc nie narzekam, długo się utrzymuje, fajnie się go nakłada skośnym pędzelkiem. Bardzo fajny produkt.
Mhm.
I dwoma produktami, które jeden z nich to jest, już się zmazała, podejrzewam, że to było I Heart Makeup.
Tak, tak, tak.
Czyli ten żel do brwi, ale z kolorem. Powiem Wam tak, nie jest to jakiś po prostu wow, cudowny ekstra produkt, ale Ja nie lubię nakładać tego typu produktów, kiedy mają za dużo pigmentu w sobie, co jest w sumie jego plusem, dlatego że mam wrażenie, że ja nie mam wprawy i często sobie wyjeżdżam gdzieś kolorując po prostu, wiecie, skórę poza brwiami. Mój patent jest taki, że biorę chusteczkę i wycieram nadmiar i wtedy naprawdę zostaje tylko i wyłącznie taka ilość, która jest potrzebna. Pięknie utrwala włoski, można zrobić sobie naprawdę mocne utrwalenie. Byłam w szoku, jak w ogóle pierwszy raz użyłam w ten sposób. Jeżeli szukacie czegoś, co dodatkowo zabarwi Wam włoski, przestrzeń między włoskami, to też bardzo polecam, bo w tym temacie też się sprawdzi. I ostatni produkt do brwi to jest Studio Eyebrow Kit z Miss Sporty. Bardzo fajny produkt. To w ogóle kosztowało jakieś 7 zł, 6, nie pamiętam. Ale ma cień i ma cień w kremie.
Taki wosk, tak?
Tylko że to nie utrwala właśnie, tylko to bardziej, mam wrażenie, że to jest bardziej wykończenie takie pudrowe, to jest bardziej błyszczące. Ja osobiście wolę to błyszczące, jakoś wygląda tak, te włoski wyglądają tak zdrowiej, jakoś tak więcej blasku nadają, wiecie, oprawie oka, więc ja jakoś jestem dużą fanką, nawet widać, że więcej go używałam.
Mhm.
Tutaj dodatkowo jest czesadełko, ten grzebyczek do brwi, też fajnej jakości. No i pędzelek skośny, dwustronny jakości. Takie, że nie. <laughs> Ale dużo produktu, fajny, fajne odcienie, bardzo fajnie się go używa. Nie wiem, bo tobie też by pasowało.
No właśnie, tak mnie zainteresowałaś tym tematem.
Nawet by ci pasowało. No, jest nawet tani, a znaczy jest bardzo tani, a dobry, po prostu. Tyle.
Moim ostatnim produktem, o którym dzisiaj wspomnę, jest kosmetyk, raczej taki gadżet, czyli żel antybakteryjny do rąk.
Mhm.
I można by było powiedzieć, że jak na taką wielkość, pojemność, 10 zł to może, nie wiem, jest dużo. Nie wiem, jest to na pewno jeden z droższych tego typu kosmetyków, bo mój jest akurat z Bath & Body Works.
Mhm.
Mam tutaj napis, no mam napis, a <laughs> mam zapach Sweet Pear.
Pokaż w ogóle.
O, czy tak w opakowaniu to będzie, wiesz, alkohol, dopiero jakbyś mi to rozsmarowało, pewnie użyj.
A mogę? To spróbuję.
W każdym razie uważam, że to jest w mojej torebce must have. Ja bardzo lubię tego typu rzeczy, bo mam taką manię czystych dłoni i ja wiem, że to nie zastąpi.
Mhm. Nie będę ci otwierała.
Nie?
Nie, bo on jest jeszcze nieużywany.
A to ten nieużywany wzięłam.
Bo ty kupowałaś chyba 2 albo 3, prawda?
3, bo one zawsze jak kupuje się w zestawie są jeszcze tańsze.
Tak, więcej to taniej. Mhm.
Tak, to zdecydowanie, więc to mógł być ten taki najświeższy i najnowszy, nawet nie zauważyłam.
Mhm.
W każdym razie to nie jest, wiadomo, to nie zastąpi prawdziwego umycia dłoni, ale ułatwia.
Ale jak ułatwia podróż ogólnie, nie?
I mam takie, wiecie, psychicznie jest to taka zdrowsza, jak sobie, nie wiem, będę gdzieś jechała, zdarza mi się czasem komunikacją miejską, w szczególności w tych chwilach wychodzę i od razu używam tego jakoś, wiecie, lepiej się czuję.
Mhm. No tak, plus jak teraz są takie upały, nie? To człowiek, nawet dłonie się bardziej pocą, jak dotyka się w tramwaju, w tych wszystkich drążków, to...
Tak, a to pomaga.
Mhm. Ale pamiętam, że tamte ładnie pachniały, ale jeszcze mają te takie fajne drabinki.
To dawaj, otwieramy, bo i tak, no, bo tam, musiałam go wziąć, bo tamtym się...
Tak, bo jestem ciekawa, jak to pachnie.
No teraz musisz go użyć. Użyjmy go, użyjmy go.
No chcę, chcę.
Nie umiem. Zaraz sobie paznokcie. O, to ja mam? Nie chcesz ty? O Jezu, jak dużo, weź trochę. No, weź więcej. Zobacz, też pływa. To ma takie fajne... A, to... W ogóle mycie na wizji. Już czuję.
Lubię te zapachy, kocham te zapachy.
O, już czuję, ale ładnie pachnie.
Właśnie to wyróżnia Bath and Body Works od innych producentów tego typu rzeczy, że dodatkowo to pięknie pachnie.
Niesamowicie. Tak. I się bardzo szybko wchłania. Przez chwilę się klei, ale już powoli czuję, że tak zasycha. Piękny zapach, taki tak świeży, że... O, dobra, skończymy to, bo już idziemy ostatnim produktem.
Must have. Żel antybakteryjny.
Dobra, ostatnim produktem, który Wam dzisiaj pokażemy, jest mój ukochany i też kultowy na YouTubie tusz z Lovely Curling Pump Up Mascara. Długa nazwa, ale produkt jest absolutnie warty swojej ceny, nawet więcej, bo kosztuje 10 zł, a po prostu działa cuda. To jest jeden z lepszych tuszy do rzęs, jaki miałam. Owszem, nie jest, wiecie, to jest jeden z tych tuszy, które pięknie wydłużają, bo o to w sumie chodzi, żeby były lekko wywinięte, wydłużone. Nie pogrubia jakoś zaskakująco, no ale też producent nie obiecuje tego, wiadomo, nie będziemy tutaj wymagać za dużo od maskary za 10 zł. Ma fajną silikonową, lekko wygiętą szczoteczkę, co w niej uwielbiam, bo fajnie operować nawet w takich zakamarkach, tych najmniejszych rzęskach. Potrafi delikatnie odbić się na górnej powiece, kiedy są duże upały. Zimą, kiedy go używałam w tamtym roku, oczywiście innego opakowania, bo to jest chyba już moje trzecie czy czwarte, to w ogóle nie było o tym mowy. Ale jak jest tak gorąco i gdzieś tam, wiecie, skóra lekko się przetłuszcza, to potrafi się odbić, ale nie osypuje się, długo się utrzymuje i to podkręcenie jest naprawdę długie, znaczy długo trwa. Nie, to nie jest tak, że podkręcę i nagle w ciągu dnia te rzęsy opadają, bo czasami pod wpływem ciężaru tuszu, czy tam po prostu produktu potrafią te rzęsy, prawda, się prostować. U mnie to jest w ogóle total must have. Wróciłam do niego chyba po półrocznej przerwie. Przypomniałam sobie o niej, będąc w Rossmannie, bo rzadko tam bywam i to przez to chyba. I wchodzę i tak rzuciłam się ta żółta, znaczy to żółte opakowanie, mówię, o rany, tęskniłam.
No.
Biorę cię, biorę cię.
Ja wam dla przykładu powiem Wam, że ja nie przepadam za nim, w sensie ja go też używałam, bo oczywiście na fali YouTube'owej stwierdziłam, że kurczę, 10 zł to aż grzech nie spróbować. I to nie jest tusz, który pokochałam, na pewno nie jest też tusz, który był totalnie beznadziejny.
Bo ty szukasz pogrubiającego przede wszystkim, nie?
Tak, ja przede wszystkim pogrubiającego.
A on ma bardziej wydłużać i podkręcać, dlatego nie potrzebujesz.
Ale wiem, że bardzo wiele osób go poleca, więc
I tyle, nasz ostatni produkt. Okej, to już wszystko. Wszystkie produkty, znaczy nie wszystkie. Pewnie gdybyśmy przegrzebały jeszcze nasze toaletki, kosmetyczki, to byłoby tych produktów więcej, ale nie chciałyśmy Was znowu zarzucać 40-minutowym filmem, bo kto ma tyle czasu w wakacje, żeby oglądać YouTube'a.
coś by się tak.
Ale dajcie znać, czy Wam w ogóle się podobał ten filmik, to może wrócimy po jakimś czasie, kiedy odkopiemy jakieś nowe produkty. No i w ogóle dajcie wy znać, jakie macie produkty w tej cenie, tak do 20 zł, jakie polecacie, ale takie wiecie, perełki, takie najlepsze z najlepszych, bo ostatnio z Karoliną tak postanowiłyśmy, że nie będziemy aż tak dużo wydawać na kosmetyki, bo zaczyna ich być trochę za dużo. Wiecie, no chyba jak u każdej kobiety, trzeba je zużyć. Więc takie, wiecie, perełki i tyle.
Trzeba.
Tak jak na przykład ta maska, odżywka do włosów, co odkrywała.
Tak, widzicie, po Waszych komentarzach naprawdę wracamy do kosmetyków kultowych, więc koniecznie czekamy na Wasze wypowiedzi tam.
<laughs> Tak. Tak. Tam. <laughs> I co, no koniecznie wpadnijcie do nas na Facebooka i na Instagrama. Cały czas jesteśmy tam z Wami na bieżąco w kontakcie i tam najczęściej możecie nas spotkać, tak na bieżąco. No i co, teraz się już z Wami żegnamy i do zobaczenia.
I do zobaczenia!
Pa!
We're riding down the boulevard. We're riding through the dark night. We're half a tank and empty heart. Pretending we're in love, but it's never enough. Not as the sirens fill the lonely air.